Hej wszystkim, ja jestem Merlin, witam was w kolejnym odcinku do bota Dyno.gg. Dzisiaj zajmiemy się kontynuacją naszego Dyno.gg i dzisiaj zajmiemy się kolejnymi rzeczami. Nasze Coords Channel Mod nie wyświetla mi się, więc nie będę mógł wam tego przedstawić. Następną opcją mamy komendy, które możemy sobie zdefiniować, jak na przykład komendę X D. My sobie zrobimy komendę o nazwie Smurfy i komenda Smurfy będzie odpowiadała Hej papo Smurfie. Smurfie wykrzyknik i jakieś zeszczelimy tutaj serducho, bo niedawno były walentynki. I mamy tutaj opcję jak na przykład usuwanie komendy, cicha komenda, bot nie będzie odpowiadał. Um, następnie D M response, czyli odpowiedź w prywatnej wiadomości i usunięcie everyone, czyli nie będzie ignorowało, że tak powiem, everyone. Następnie mamy permissions, które sobie tutaj możemy wy-, wybrać, czyli dozwolone rangi, dozwolone kanały, kanał do odpowiedzi, ignorowane role i ignorowane kanały. Następnie mamy cooldowny, czyli opóźnienia, następnie usuwane wiadomości po określonym czasie i required arguments. Tutaj mamy konkretna ilość argumentów, która jest wymagana. I oczywiście zmienne, które możemy korzystać z wiadomości. Raczej wiadomości. Sprawdźmy sobie Smurfy. Hej papo Smurfie, hi, hi, hi. Jakie fajne. I w taki sposób możemy sobie różne robić komendy typu, nie wiem, YouTube, typu, typu na przykład tweet, Twitter, czy coś takiego. Następnie mamy moderację, czyli po prostu logi dla moderacji, czyli dziennik zdarzeń moderacji, czyli rzeczy, które, że tak powiem, moderator, moderatorzy robią, czyli kikują, banują, mutują i po wykonaniu tych czynności będzie, że tak powiem, na przykład w osobnym kanale, który sobie możemy tutaj wybrać, na przykład log, wyświetlane, na przykład moderatora dajemy sobie żabę, żeby po prostu wszystkie osoby, które są moderatorami, czyli żabami, będą po prostu w momencie usunięcia, na przykład jeżeli zbanujemy, skikujemy albo zmutujemy gracza, wtedy wyświetli się to nam w kanale log. Siebie chyba nie mogę zmutować ogólnie rzecz bior-, rzecz biorąc, czy mogę też? Jednakże to nie wywołuje żadnych tutaj informacji. I chronione role, czyli po prostu taki immunitet dla konkretnych graczy. Możemy też odpowiadać z powodem i możemy też, um, usuwać komendy, które wykonała moderacja. A musimy jeszcze włączyć ten moduł właśnie. I spróbujmy siebie zmutować.
No, jednakże na mnie to nie działa, więc muszą być to inni gracze. Kolejną opcją mamy muzycznego bota, jednakże ja sobie go sprawdzałem i on nie może mi odegrać żadnej wiadomości, znaczy żadnej piosenki. Jak sobie dam play i wkleję link do Smurfów z YouTube'a, to widzimy, mamy informację no available voice notes. Normalnie powinniśmy być w kanale muzycznym, znaczy w kanale muzycznym, w kanale głosowym i tutaj wpisać sobie tam, wybrać kanał, który, w którym będą, że tak powiem, działały muzyczne komendy. Ja ja tej opcji Wam nie polecam, lepszy jest od tego bot Rhythm, o którym Wam powiem w kolejnych odcinkach. Kolejną rzeczą są to tak zwane tagi. Tagi to nic innego jak, jak po prostu takie jakby powiedzieć schematy, czyli sobie stwórzmy tag create i wpiszmy sobie na przykład um, giveaway albo losowanie i teraz content wiadomości, czyli e, uwaga, rozpoczynamy losowanie um, jakiejś tam losowej gry na przykład. Gry. Na przykład dopiszmy sobie jeszcze everyone losowej gry. Uwaga, rozpoczynamy losowanie losowej gry. E, aby dołączyć, łączyć, wpisz na przykład e, do albo join, czy coś takiego. Pyk. I widzimy tak logo, lo, o kurczę, logowanie napisałem, powinno, powinno być losowanie, ale dobra, załóżmy logowanie. I teraz jak napiszemy po prostu tag logowanie, to powinno być losowanie, to wtedy wyświetla nam tą informację, tylko że everyone jest tutaj akurat disabled. E, e, M. I właśnie w taki sposób to działa. I widzimy, mamy tutaj dwa stworzone, stworzone elementy. Także everyone nam to nie działa niestety. Ale w taki sposób możemy sobie tworzyć takie schematy wiadomości. Kolejną rzeczą jest to welcome, czyli wiadomość powitalna, którą możemy wysłać oczywiście zaznaczając tą opcję nowym członkom w prywatnej wiadomości albo w konkretnym kanale. Ogólnie Discord sam ma taką funkcję, wchodząc w ustawienia serwera i tutaj mamy kanał wiadomości systemowych i możemy sobie tutaj to dać na przykład na log i wysyłać losową wiadomość w momencie dołączenia do serwera. Ok. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego bota. Tutaj mam jeszcze listę wszystkich komend, które sobie możemy zobaczyć, co robią i konkretne ym, komendy wyłączać. Następną rzeczą jeszcze, którą w sumie możemy sobie zobaczyć, są logi. Są to szczegółowe logi naszego serwera, które były, że tak powiem, wykonane za pomocą tego bota Dyno kropka G G na serwerze.
I mam też ostrzeżenia, których żadnych, akurat w tym, w tym wypadku ja żadnych nie mam. Więc ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie kciuka w górę, załóżcie darmowe konto magicteam, ponieważ za niedługo wprowadzimy nowe zmiany na stronie. Więc ja Wam jeszcze raz dziękuję, zostawcie subskrypcję, dzięki za obejrzenie, do zobaczenia i cześć.